Zostało przygotować szalunek. Tutaj z tej strony będzie półeczka, tak więc trochę szalowania jest przed nami, ale damy radę. No czy utrzyma? Mamy już listwy dystansowe pod zbrojenie. Coraz to nowsze wzory. Coraz łatwiej jest być murarzem. I tak powinno być. Przygotowujemy zbrojenie. Musimy to wszystko powiązać. Damy dwie siatki, jedna z dołu, druga z góry. Myślę, że bez problemu to wytrzyma. Uszczelniamy blat, tak żeby nam się nic nie przelało. Ale przede wszystkim, żeby oddzielić płytę betonową od cegły klinkierowej. Podobno tak trzeba zrobić. W momencie, kiedy klinkier ma kontakt czy z betonem, czy z zaprawą betonową, to po prostu pojawiają się wykwity, a tego chcielibyśmy uniknąć. Tak więc, idąc za radą ludzi, którzy na tym się znają, izolujemy płytę od cegły klinkierowej. A to już są elementy, na których się znamy. Zrobimy sobie przepusty kablowe w płycie.
Czyli na etapie szalunków okablujemy sobie płytę, tak żeby później oświetlenie na piecu było już gotowe do przepuszczenia tylko kabli. Wanna prawie gotowa. Od razu zabezpieczone cegiełki, żeby nam się nie pobrudziły. Myślę, że wyszło bardzo fajnie. Patent z folią się sprawdził. Ok, wannę mamy przygotowaną. Wykleiliśmy sobie narożniki, żeby nam beton nie podciekał. Tak więc wygląda na to, że mamy przygotowane dobrze. W tej chwili <clears throat> wstawimy listewki, które nam zdystansują płytę w stosunku do cegiełek, tak żeby powstała fuga. Później tak wszystko będzie przykryte drewnem. Jutro rozkładamy zbrojenie, mieszamy beton i zalewamy. Jakiś duży taki wyszedł. Dolna krata jest już na miejscu. Szalunek mamy zabezpieczony. Zaraz wyciągamy betoniarkę i zalewamy. Mocujemy okablowanie pod światła. Systemowe mocowania do szalunków. W ten sposób zostawimy arota w płycie betonowej. Korek jest mocowany bezpośrednio do szalunku. W momencie jak płyta jest rozszalowywana, tutaj ta zaślepka jest usuwana i zostaje pusty przepust, tak żeby można było okablowanie wprowadzić bezpośrednio do punktu, który chcemy. Środka.
Środka? Tam deska roz... Kiedyś tak залила десь може.
Mamy to. Witajcie. Mamy poranek, dzień po zalaniu płyty. Myślę, że płyta wyszła idealnie. Naprawdę beton zachowuje się bardzo fajnie. Na fundament beton mieszaliśmy w betoniarce piasek plus cement. I jakość wyszła taka sobie, nie byłem zadowolony. Natomiast tu już kupiłem gotowy beton B25 w workach. Dorzuciliśmy na jedną betoniarkę pół worka cementu i jakość betonu jest super. Naprawdę niewiele się różni od tego, który przyjeżdża z cementowni. Teraz go tylko ładnie podlewać i będzie cacy. No i gitara.